Król wszechświata, król czasu, przestrzeni, życia człowieka, brama prowadząca do królestwa jego Ojca, przychodzi do swojej własności, albo bardziej posłany jest przez Ojca z Jego miłości, aby dać człowiekowi raz jeszcze to doświadczenie i przeżywanie miłości, która czyni człowieka wolnym od ciemności grzechu, która czyni człowieka wolnym od kłamstwa, którego Panem i Królem jest szatan. Niedzielna refleksja. 23 listopada. Dzisiaj w liturgii Kościoła przeżywamy święto Chrystusa Króla. Ewangelia dzisiejsza, Łukasz 23, 35, 43. I Król Wszechświata Chrystus przychodzi do swojej własności. Ktoś z tłumu zadaje pytanie, dlaczego mówisz, że On przychodzi do swojej własności? Nie bawię się w filozofię, nie bawię się w wielkie słowa i wielkie wyjaśnienia. Po prostu biorę Pismo Święte, otwieram na Ewangelii Świętego Jana, rozdział 1, wiersz 3 i czytam. Przez Niego wszystko się stało. Niego znaczy Słowo Boga, które stało się ciałem Chrystus. Przez Niego wszystko się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Przez Niego stałeś się, jesteś, żyjesz, nie tylko egzystujesz, ale masz to pełnię przeżywania tego życia. I one przychodzi do swojej własności. I teraz pytanie jest, jak ta jego własność, człowiek, jak ty, ja przyjmujesz Chrystusa, Króla Wszechświata. Trzy takie kategorie ludzi. Ja to określam według Księgi Apokalipsy, rozdział 3, wiersz 16, która mówi o trzech kategoriach ludzi. Zimni, gorący i letni. I teraz zimni, jest to kategoria ludzi, są to te osoby, które świadomie i dobrowolnie odrzucają Chrystusa jako ich króla, Pana i Boga. Często odrzucają nie dlatego, że Chrystus zrobi im cokolwiek złego, ale dlatego, że są zachłyśnięci światem, sobą, skupieni całkowicie na budowaniu własnego królestwa tu i teraz. I teraz przyjąć Króla Chrystusa do ich własnego królestwa Jest pewnego rodzaju niepokojem, wprowadza niepokój, dlatego odrzucają Go. Ale jest grupa ludzi, która poznaje Go, uwierzyła w Niego i przyjmuje Chrystusa jako Króla, Pana i Boga ich życia. I dzięki temu otrzymują moc, aby stać się dzieckiem Boga i przeżywają tę codzienność jako dziecko Boga. I trzecia kategoria ludzi, letni. Są to osoby, które nie mają własnego myślenia, krytycznego myślenia, poznawania. Idą w tłumie i słuchają tłumu i naśladują tłum. Nawet chodzą do kościoła, nawet kiedykolwiek, jakiś czas kiedyś modlą się, ale nie mają swego zdania, nie wiedzą, czego chcą od Boga. A ten Chrystus Król, Pan i Bóg, puka do twojego serca każdego dnia, o każdej porze dnia i nocy. Pragnie wejść do twojego serca, pragnie zamieszkać w twoim sercu, aby wypełnić twoje serce miłością, która jest czymś więcej od mądrości i logiki człowieka. Pragnie wypełnić je prawdą, tą prawdą, która czyni człowieka wolnym i pragnie wypełnić twoje serce pokojem, którego świat dać nie może. Módl się, abyś umiał rozpoznać Chrystusa Króla Wszechświata, który puka do drzwi twojego serca.